No witam moi kochani, dzisiaj zaszalejemy w kuchni. Co dzisiaj zrobimy? Zrobimy śląskie danie. Tylko pytanie, czy gorol będzie potrafił zrobić śląskie danie? A co będzie tym śląskim daniem? Już wam mówię. Rolada, kluski śląskie i modra kapusta. Także kochani, siadajcie dzisiaj wszyscy przed ekranami swojej elektroniki, bo filmik może być ciekawy. No i kochani, od czego zaczniemy? Zaczniemy od ugotowania ziemniaków. Gdy będą się ziemniaki gotowały, w tym czasie zajmę się tym kawałkiem ładnego mięsa wołowego. Moje mięsko wołowe wygląda tak. Za chwileczkę będziemy je kroić. Jeszcze wytniemy te kawałeczki tłustego, bo nieładnie to wygląda. Zaraz się kotek tym pożywi. A następnie pokroję sobie to w plastry takie trzy centymetrowe. Ziemniaki są obrane już w wodzie, w garku. Teraz solimy i będziemy teraz ziemniaki gotować do miękkości. W dniu dzisiejszym, przy dzisiejszym filmiku na pewno moi znajomi ze Śląska będą mi kibicować, co będzie na pewno bardzo ciekawe, ponieważ oni znają moją południową kuchnię. No ja śląską również znam, ale nie wszystko jeszcze robiłem, dlatego słuchajcie, trzymajcie za mnie kciuki. Zobaczcie, moja wołowinka jest już pokrojona, jest naprawdę piękna. Jest pokrojona w takie plastry trzy centymetrowe. Teraz na drugiej desce obok zaraz będziemy to młotkiem rozbijać w miarę cienko. Ja dzisiaj pięknie wyglądam, mam dzisiaj taki specjalistyczny fartuszek dla Was. No, prezentuje się chyba chociaż trochę lepiej niż zawsze. No i zobaczcie, z takiego kawałka trzy centymetry zrobiło się takie coś, tak rozbite mięso. Kładziemy sobie na osobny talerz i bierzemy się za następny kawałeczek. No i kochani, tak to wygląda. Słuchajcie, został mi ostatni kawałek. Powiem Wam, że chyba najmniej pożądana praca, rozbijanie na tak cienkie plastry mięsa. Posłuchajcie, udało się. Choć nie było łatwo. Ja teraz rozumiem, dlaczego te śląskie baby są takie herszt silne kobiety. No bo muszą jednak naważyć tym swoim mężom. Tak, zobaczcie, teraz musimy sobie nakroić cebulkę. Cebulkę, no tak, aby Wam wystarczyło na wszystkie, na wszystkie rolady, nie? Ja pokroiłem tak w piórka. Teraz wezmę sobie, pokroję, przygotuję ogórek, nie konserwowy, tylko najważniejsze, musi być kiszony.
No i jeszcze lepiej, gdyby był swój. No i kochani, z tego co tutaj widzicie, czyli ogóreczek, cebulka, boczek wędzony, pokrojony w takie, ponieważ to były cienkie plasterki, więc tak damy po, po kilka, Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Musztarda, musztardy używamy oczywiście ostrej. To, co tutaj widzimy, jest to taki podstawowy skład do, do zrobienia rolad. Ja natomiast wymyśliłem troszeczkę swojej e, takiej żyłki gorola muszę dodać. Więc ja postanowiłem, że oprócz tego dodam sobie, może nie we wszystkie, gdzieś tam sporadycznie w którąś roladę zawinę kawałeczek papryki, kawałeczek sera, a tylko po to, aby spróbować różnicę smaku i e, później e, Wam powiem, czy e, śląskie były lepsze, czy gorolskie były lepsze. Kochani, teraz pokazuję i objaśniam. Już dwie pierwsze wykonałem, one są takie najmniejsze, troszeczkę się natrudziłem, ale wyszło. I teraz tak, słuchajcie, taki jeden płat kładziemy sobie na deskę, stolnicę, na blat. Smarujemy ostrą musztardą. Nie używamy soli, nie używamy pieprzu. Dlaczego? Dlatego, że musztarda zawiera w sobie paprykę ostrą, pieprz, więc jest dość pikantne, tym bardziej używamy musztardy pikantnej. Jest również w musztardzie sól, ogórek kiszony też jest słony, więc nie musimy przyprawiać w zupełności, sama musztarda wystarczy. Więc smarujemy w ten sposób i układamy cebulkę, ogórek, boczek. I w ten sposób ułożony cały skład do rolady, tak troszeczkę po mojemu. Zawijamy i na sam koniec musimy lekko obwinąć nicią. No i kochani, tak wyszły moje rolady. Może niekoniecznie mm, takie tradycyjne, bo ja jednak dorzuciłem troszeczkę papryki i sera. Tradycyjne podobno są bez. Nie wiem, zobaczę, ocenię, które wyszły lepsze. No, pewnie będzie dużo komentarzy pod filmikiem. Nie wiem, czy gdy wrócę na Śląsk, mi tam Ślązacy głowy nie urwą za spieprzenie rolad. Albo wręcz przeciwnie.
Teraz rolady będziemy obsmażać na patelni, nie na żadnym oleju, tylko na masełku klarowanym. Yy, obsmażamy ze wszystkich stron na brązowo nitką. Yy, tak jak widzicie, jest wszystko ładnie poplątane. Yy, nić się później przed podaniem ściąga, a póki co na pewno ona nam pomoże, a nie zaszkodzi, ponieważ rolady nam się podczas obsmażania nie rozwalą. Słuchajcie, zanim położycie na rozgrzaną patelnię na masełko klarowane, jak już wcześniej wspomniałem, nie żaden olej, żaden smalec, ponieważ to nam zmieni smak, tylko i wyłącznie masełko klarowane. Opróżmy sobie z obydwu stron czerwoną, słodką papryką te rolady i wtedy obsmażajmy. Już pierwsza partia rolad już mi się obsmaża. Obsmażamy, tak jak już wspomniałem, ze wszystkich stron na brązowo. Wow, słuchajcie, ten zapach w powietrzu. Mm. Już się chce jeść. Ślinka leci. Tak wygląda moja pierwsza partia, a teraz mamy drugą partię i czekamy. No i słuchajcie, druga partia rolad mi się podsmaża, a ja się w tym czasie zajmę kapustą czerwoną, czyli robimy modrą kapustę. Taką główkę kapusty muszę sobie teraz drobno zszatkować. Czy na szatkownicy, czy nożem, to już jest według wa- Was, waszego uznania i umiejętności. Ja to zrobię nożem. Słuchajcie, obsmażone rolady wkładamy do dość głębokiego rondelika, tak aby się to wszystko zmieściło. Ja mam wielkie te rolady, więc wsadziłem do dużego garka. Został mi tu oczywiście sosik. Ten sosik ja sobie wleję tutaj do tych rolad. Dolejemy za chwileczkę jeszcze wody. Dolałem wody. Tej wody chyba będzie jeszcze troszeczkę mało, albo wystarczy. Zobaczymy. Podczas gotowania najwyżej będziemy dolewać. Teraz dodamy przyprawy. Liść laurowy, ziele angielskie. Mamy ziele, mamy liść. Teraz przykrywamy, włączamy i dusimy przez około półtorej godzinki. Rolady nam się już duszą, a trzeba temu troszeczkę czasu poświęcić. Mamy czas na to, aby zrobić sobie teraz modrą kapustę. Ja już Wam pokazywałem, że y, mamy główkę. Y, Tą główkę musimy poszatkować. Ja sobie już poszatkowałem. Tak jak widać jest. Mamy to. Mamy obok boczek i cebulkę. I za chwileczkę Wam pokazuję, jak zrobić kapustkę. A więc, kochani, kapusta ląduje w garze, tak aby nam się to zmieściło, bo oczywiście później jeszcze musimy tutaj dorzucić boczek, musimy dorzucić cebulkę, także kapusta jest. Dolewamy teraz wodę.
Kapusta jest, woda dolana, odpalamy sprzęt i teraz będziemy warzyć. Warzyć, no warzyć po śląsku, a po naszemu? No tak, gotować. Tylko któro, któro jest po naszemu. Wody około pół litra. Za chwileczkę dodamy tutaj przyprawy takie jak liść laurowy, ziele angielskie i lekko posolimy. Mamy już wszystko, teraz będziemy to około trzydzieści do czterdziestu minut dusić bez przykrycia, dlatego aby nam ta woda odparowała. Zobaczcie, rolady się duszą, kapustka się też dusi. Oczywiście nadmiar wody musi odparować, po czym dodamy cebulki, a co jeszcze to za chwileczkę Wam powiem. A na osobnej, mniejszej patelni podsmażymy sobie boczek. Boczek taki podwędzany i go podsmażamy tak na, taki, na takie skwarki. W moim przypadku, aby smaku było zadość, więc ja sobie tutaj pozwoliłem dorzucić jeszcze mojego swojskiego smalcu ze skwarkami i na tym mi się musi wysmażyć ten boczek. Zobaczcie, gdy kapustka nam się już poddusiła i połowa wody odparowała, teraz dorzucamy yy, cebulkę, cebulkę w kostkę pokrojoną. Teraz to wymieszamy, no i dusimy. W samym czasie boczek wygląda tak, ale jeszcze mu trochę brakuje. No i zobaczcie, kapusta jest, woda odparowała i teraz jest najwyższy czas, aby dodać podsmażony na skwareczki boczek. Boczek już jest gotowy, teraz wrzucamy boczek do całości i jeszcze jakąś chwileczkę będziemy tutaj dusić. Kapustka jest, boczek jest, mieszamy, dusimy i teraz możemy doprawić. Doprawiamy tylko i wyłącznie pieprzem i solą, nic więcej. Z solą to tak wiecie, musicie sobie próbować, dlatego że boczek wędzony jest słony i też chodzi o to, aby nie przesadzić. Teraz dodajemy ze trzy łyżki octu, a skoro ocet, to i musimy dać troszeczkę cukru. I słuchajcie, moja modro kapusta jest już gotowa. Teraz się zajmijmy, nie <laughs> zaczniemy, dobra, no tak, zaczniemy robić y, teraz kluski śląskie. Ziemniaki mamy ugotowane na miękko. Y, Teraz te ziemniaki musimy przełożyć do jakiegoś w miarę równego naczynia i musimy to podzielić na cztery części. Mamy przepołowione na cztery części. Teraz tą jedną czwartą musimy odłożyć na bok. Jak widzicie, tą jedną czwartą ziemniaków wywaliłem tutaj na górę, a w to miejsce Musimy uzupełnić mąką ziemniaczaną. Myślę, że to już jest ta jedna czwarta, w zupełności wystarczy. I teraz musimy to razem połączyć i wyrobić. Słuchajcie, co jest najważniejsze, że dodając mąkę ziemniaczaną do ziemniaków, ziemniaki muszą być letnie. Nie mogą być zimne, to jest najważniejsze, a nie mogą być też i gorące. Muszą być letnie. Do tego wbijamy jedno jajko i mieszamy. Słuchajcie, teraz gdy już wyrobimy sobie ciasto, robimy sobie, posypujemy sobie blat, robimy sobie taki rulon i sobie dzielimy ten rulonik na takie części, jakie byśmy chcieli, aby były duże nasze kluski śląskie. Następnie w rękach będziemy turlać, kulać, czy jak to tam zwał, i będziemy za chwileczkę odkładać osobno gdzieś tam na blacie, gdzie blat też również jest posypany mąką, aby to nam się nie przykleiło. No i tak jak widać, kluski śląskie mam już ukulane z dziurką, a z dziurką po to, aby w środku fajnie zalegał yy, sos. Sos wlejemy w te dziurki, będzie to bardzo ładnie wyglądało na talerzu. Yy, teraz, teraz do gara lejemy wodę, solimy tą wodę tak jak na ziemniaki, czekamy, aż się zagotuje i będziemy yy, gotować kluski. Woda się gotuje, teraz wrzucamy kluski i gotujemy je aż do wypłynięcia. Kluski wrzucone i teraz czekamy, aż wypłyną na wierzch. Po czym wyciągamy już bezpośrednio na talerz. No i kochani, mamy to. Ja już swoje danie zrobiłem. Ja Wam polecam jak najbardziej. Może nie jest to takie w stu procentach śląskie. Troszeczkę może sobie tam od siebie dodałem, ale powiem Wam, <laughs> wow, no po prostu rewelacja. Wszystkich zachęcam do gotowania, ponieważ no, oprócz tego, że rozklepanie mięsa troszeczkę zajęło mi czasu, to reszta jest naprawdę bardzo szybka i prosta. Zachęcam wszystkich jeszcze raz do gotowania. Dajcie suba, dajcie lajka, no i zobaczcie, co stworzył Gorol. I czekam na Wasze komentarze. No i kochani, jestem najedzony na maksa, po prostu pękam. Smaczne, pff, petarda. Ale gdybym miał to podsumować, ten ser, papryka w środku jak najbardziej. Ser, powiem Wam tak, zależy jak dla kogo. Ale gdy będę robił następnym razem, na pewno sera do środka nie dam.
A choćby dlatego, że ser podczas podsmażania ze wszystkich stron na patelni tej rolady, ser się rozpuszcza w środku i wypływa. To jest raz. Dwa, później ta rolada ma delikatny posmak sera, więc jeżeli ktoś lubi, może sobie dać jak najbardziej, w niczym nie przeszkadza. Jeżeli ktoś nie bardzo chce, a chce zachować tradycję, oryginał, to tego sera nie dajcie. Ale tak czy siak bardzo mi to smakowało. Także hejka i do następnego.